Zobaczcie. Ścina z Marcinem, a jastrząb prosto w nie, zobaczcie. I do sąsiada, to pa. Czerwoną trypelkę. O Jezu, a sąsiada w dachu. Chodzą, one nie potrafią, pa. Teraz nie. <laughs> Kurde. Ale pięknie. Słońce tylko. Ale mu rozwaliły w końcu. Ale to i też nie pomoże. A nasze uciekły. O, jak się rozpruły. Szkoda, że mu to tak w dach nie, nie weszły. Dzisiaj Marcin mi trzy stare złapał, jest jakiś dzień taki dziwny. No, jak się marnie urwały jeszcze, zobaczcie. Ale dzisiaj rano ładnie poszły podobno. To brat rano ganiał, także. No ale jakoś mało tej gołębi. Strasznie słabo się wyrwały. Trzy stare trupy mi złapał w sumie z tamtego roku. Dwa ciemne i Budapeszta siwego. I teraz może być też podobnie, bo jego zaraz pójdą usiądą może. A moje? Moich połowa została. No teraz w tamtą stronę odwróciły, poszły, zobaczcie. A moje w tą stronę. Ile ich tam zostało, dziadów. Jednak przewaga gołębi jest duża. O, Darek ruszył. Z Darkiem dzisiaj by była ścina, ale co to. O, zobaczcie, jakiego idę do dachu. Już? Jakoś szybko. O, mój białolot dołem, zobaczcie. Pierwszy do siadania. Co tu się stało? Nie wiem, czy coś widać. O, zaraz wpadną do Darka. O, nie, tu muszę się złapać jeszcze raz. O, i niech teraz idą do Darka do ściny.
Ale jastrząb znienacka fajnie tak przywalił. Jakby leciał od strony słońca. Idą. Jakie za blisko jest. Idzie kupa. Kurde, się wrócą. Jedne i drugie się wróciły. Niestety. Chociaż może znowu. Zawsze im brakuje. Darka nie lubią chyba do ściny iść. No ładnie się wymieszało. O! Idą. I prosto do domu znowu. Ale się wymieszały. Ale zobaczcie, jak one kręcą. O, ojejku. Tragedia. Marcina zaczynają robić śrubę i nimi po prostu tak kręcą, że masakra. No, jak te przyszły teraz tu, to te odeszły tam dalej. O Jezu, co to? Żuraw sobie kręci tu, jaki piękny, duży. <laughs> Może je pogoni teraz. A te znowu pół na pół się wyrwały. O.
U mnie nad gołębnikiem jest teraz. O, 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 o. Ale idą do niego. O, teraz się lepiej wyrwały. Ale... No teraz ja mu wyrwałem, ale zobaczcie, jak uciekają od razu. Nawet nie chcą chodzić tu z nimi. Sporo ich zostało. O, tyle. Poszło. Moich jakoś mało jest. Ja muszę ich policzyć. Bo była setka, tam z dziewięćdziesiąt parę, a teraz to jakby osiemdziesiąt latało. No dobra, już mnie szyja boli. Zobaczymy, jak usiądą. Darek miał ścinę z Radkiem chyba. Albo mi się coś przesłyszało. Ale chyba nie. Chyba. Radka ładnie cisnął. A u mnie to nie wiem co, to na pewno coś złapał. Bo to niemożliwe, bo ich tyle wyskoczyło. <laughs> Jak tam ze dwadzieścia gołębi u niego było. Radzia idą po dole, zobaczcie. Oni chyba mieli ścinę, tak mi się wydaje. Radek sam jasne pędzi. I mają mu chęć odejść. Moje dzisiaj były tam rano. A teraz się z tymi swoimi nie mogą złapać, zobaczcie. Jak obce. Nie wiem, co im się stało. Marcin coś łapie, bo nie gania. O, zobaczcie, one się ze swoimi gołębiami nie potrafią złączyć. O, jedno od drugich. No masakra jakaś. Nie wiem, co im się dzieje. No mieli ścinę, no ciekawe, ciekawe.
Ojejku, jejku. O, Marcina był jeden, dwa, bo uciekają już, o. Widać. O, Darek spędził znowu? To nic nie złapał. <laughs> Zaraz się z niego złapią. Tak, zobaczcie. Co tu się dzieje. Uuu, Darek nic nie złapał, bo zły. O, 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 o. Uciekły. Uciekły. Z jednej ściny wypadają, w drugą wpada. <laughs> Były dwa tutaj, a ja nie wiem. Ciężko jest ogarnąć to wszystko, wam powiem, bo ten poszedł biały po dachu, a ten ma chyba mój jest. Jakieś kurde dziki dzisiaj. Jeden odrobiony. Dwa. Dwie sztuki odrobione. Yy, tutaj jest czepelek oczywiście. Ja to zawsze mam pełno czepelków w klatce. I tam murzyn grochowaty.
Chyba wszystko. A ciekawe jakie straty, bo tam Marcin nie dopędzał, co czyli coś tam musiał łyknąć. Dzisiaj dziwny dzień naprawdę, panowie, bo, bo giną mi naprawdę takie gołębie. U Marcina jeszcze sześć sztuk chodzi. Dobra. Pierwszy listopad. Dwa odrobione. Na razie trzy dwa. Nie wiem ile Marcin złapał, nic się nie odzywa. Zobaczymy. Tak, chłopaki mieli ścinę. Radek z Dariuszem. Nie wiem co tam. Jakie wyniki, ale się ścięły. I znowu troszkę łapanych. O. Żałobniczka perłowa wylotka, ale taka szara. Ta wylotka to z piątku Adama. Wczoraj takiego Amerykańca. Różne oczy ma, kolor. Marcin dzisiaj złapał mi trzy rano, a ja teraz odłapałem dwa. Czyli trzy dwa. Nic mi nie złapał z tej ściny, co było. O! <laughs> To ta perłówka to cwana. Kolegi trzy kilometry stąd gdzieś mieszka. Ta wylotka to Adama. A tu taki Amerykaniec wczoraj. O, nie wiem co to jest, ale ma brzydkie oczy. Tu ma czarne oko, a tu ma jakieś żółte. I lata normalnie prosto, nie fikał, nic. Także to będzie na tyle dzisiaj. Trzymajcie się, dzięki za subskrypcję. Tam nowy kanał. Otworzyłem oczywiście Karmik Tomka. Możecie sobie zasubskrybować, coś tam będę wrzucał. Dzisiaj pierwszy raz dałem im takiego pokarmu dla sikorek. Jest ich pełno, ale na razie pojedynczo sobie przylatują, także Plecak fajny. Także to będzie na tyle. Trzymajcie się. Cześć.